Cześć. Chciałam się Wam pochwalić medalem, który wreszcie do mnie dotarł z Międzynarodowego Biegu z Psem, który odbyłam pod koniec sierpnia. Całkiem legitny, dosyć ciężki, wykonany naprawdę z metalu. Przyszedł z tasiemką, słuchajcie, także pogratulować. Elegancko spakowany w pudełeczku, także spokojnie mogę go dumnie nosić na piersi. Jedyne, co mi się nie podoba, to to, że Międzynarodowy Bieg z Psem został przedłużony, więc nie wydrukuję sobie certyfikatu z numerem swoim, który zajęłam, raczej miejscem. Z prostego powodu, ono ciągle się po prostu zmienia, bo tam ciągle jacyś ludzie dobiegają, no i to miejsce się zmienia. Na piersi go nosić nie będę, ale elegancko i legitnie spoczął sobie w rameczce pamiątkowej z tego wydarzenia, która oczywiście, że tak powiem, nie wisi tak, jakbym chciała, gdyż nie wzięłam pod uwagę tego, że medal obciąży ramkę z jednej strony. No ale dociążyłam, udało mi się figurką boksera z drugiej strony i jest. Co jeszcze Wam mogę do tego wszystkiego dodać? Naprawdę polecam Wam taką aktywność. Fajnie się biegało. Co prawda, tak jak mówiłam, dla mnie to był lekki Iron Man, bo ja nie ćwiczę tak wysiłkowo cardio na co dzień, ale każda forma spędzania czasu z psem, czy to na powietrzu, czy w domu, ćwiczenia, czy umysłowego, czy fizycznego, w zależności od tego, czego wasz pies tak naprawdę bardziej potrzebuje, no to zawsze dla mnie będzie to priorytetem. Ja dosyć dużo ćwiczę z psami, do-, dosyć często chodzę z nimi do lasu na długie spacery. Teraz też zaczęłam z Kalą ćwiczyć frisbee, całkiem nieźle jej to idzie, ale każdą aktywność z psem serdecznie Wam polecam. Powiem szczerze, że naprawdę było fajnie, chociaż przez następne dwa dni <laughs> bolały mnie biodra i kolana. No ale to wiecie, S K S. Ale no ja zawsze będę gloryfikować aktywność fizyczną nie tylko dla człowieka, ale też aktywność z psem. Także pa!